Wygrana Finals. Znamy komplet uczestniczek. Walka o wygrana Finals w ostatnich tygodniach była pasjonująca. Za plecami najlepszych tenisistek rozgrywał się piękny bój o ostatnie dwa miejsca w najbardziej prestiżowym turnieju końcówki sezonu. Wszystko rozstrzygnęło się w Tokio. Trwający w stolicy Japonii turniej był ostatnim momentem dla tenisistek, aby zagwarantować sobie udział w Wygrana Finals. Udziału w Rijadzie było już pewnych 7 zawodniczek. O ostatnie miejsce walczyły Jelena Rybakina i Mirra Andriejewa. Rosjanka nie wystąpiła jednak w stolicy Japonii i musiała przyglądać się, co zrobi jej rywalka. Kazaszka spisała się znakomicie, najpierw zwyciężyła w turnieju w chińskim Ningbo i musiała awansować przynajmniej do półfinału, by wyprzedzić przeciwniczkę w rankingu. Osiągnęła to w meczu z Kanadyjką Victorią Mboko, którą pokonała w ćwierćfinale 6-3, 7, 6-4. Na przestrzeni kilku tygodni odrobiła ogromną stratę i rzutem na taśmę zapewniła sobie grę w elicie. Z kim zagra Świątek w Wygrana Finals? Iga Świątek już od dłuższego czasu miała zapewniony awans do kończącej sezon imprezy w Rijadzie. Wiceliderka światowych list doskonale zna smak zwycięstwa w tym turnieju, ponieważ wygrała go w 2023 roku w meksykańskim Cancun. Wówczas w finale zdeklasowała Jessicę Pegulę 6-1, 6-0. W Wygrana Finals zagrają Aryna Sabalenka, Iga Świątek, Coco Gauff, Amanda Anisimowa, Jessica Pegula, Madison Keys, Jasmine Paolini, Jelena Rybakina. Oficjalna data losowania grup Wygrana Finals nie została jeszcze ogłoszona. Patrząc na poprzednie edycje, można wywnioskować, że uroczysta ceremonia odbędzie się około 2 do 4 dni przed startem rywalizacji. Impreza w stolicy Arabii Saudyjskiej zostanie rozegrana w terminie 1 do 8 listopada. Zofia Zluwas, KS Sport.